25 stycznia w Kętrzyńskim Centrum Kultury odbyła się ósma edycja Festiwalu Kolęd i Pastorałek. W przeglądzie wzięło udział 55 wykonawców. Byli to zarówno soliści, jak też zespoły i chóry.
Cicha noc, święta noc, pokój niesie ludziom wszem, a żółka Matka Święta czuwa sama uśmiechnięta nad dzieciątka snem, nad dzieciątka snem. Cicha noc, święta noc, pastuszkowie od swych trzód biegną wielce zadziwieni.
Za anielskim głosem pienin, gdzie się spełnił cud, gdzie się spełnił cud. W cicha noc, święta noc, narodzony Boży Syn, wielkiego majestatu niesie dziś całemu światu odkupienie win. Odkupienie win. Pan wielkiego majestatu niesie dziś całemu światu odkupienie win. Odkupienie win.
Celem festiwalu jest zainteresowanie młodzieży polską kolędą i pastorałką, a także promowanie aktywności twórczej dzieci, młodzieży i dorosłych.
Można dziś pragnąć gwiazdki z nieba, drzewa nadzieję mieć zieloną. Można Czy może nawet trzeba przyjąć, co daje świat z pokorą. Można w nastroju tajemniczym, naiwnej poddać się radości, spełnianie się uwierzyć życzeń i zrzucić ciężar dorosłości. Tej nocy jest łatwiejszy świat. Zdarzyć się może każdy cud, co rok od 2000 lat jest przecież dzieckiem Bóg. Można pogadać z psem od serca, mówiąc samemu ludzkim głosem, wypełnić wszystkie puste miejsca, bez zbędnych tylko dziś zaproszeń. Można dziś poczuć ciepło zimy, palcem na szybie pisać wiersze. W te święte Boże Narodziny znaleźć to, co w nas najświętsze. Tej nocy jest łatwiejszy świat. Zdarzyć się może każdy cud, co rok od 2000 lat jest przecież dzieckiem Bóg. Tej nocy jest łatwiejszy świat. Zdarzyć się może każdy cud, co rok od 2000 lat jest przecież dzieckiem Bóg.